Witajcie, moi drodzy widzowie, z tej strony Kubii, a dzisiaj gramy w Innovation Incorporation Spaceship. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał oraz kliknąć dzwoneczek i dać mi łapkę w górę pod tym odcinkiem, aby zmotywować mnie do dalszego nagrywania filmiku. Jest to mój pierwszy filmik, a grałem już w tą grę wcześniej i stwierdziłem, że będzie ona fajna na takie dobre zaczęcie. O nie. Zaczyna się znowu to. To jest właśnie Hyperjump, jakoś tak to się nazywa. Gdzie jest krzesło, gdzie jest krzesło, gdzie jest krzesło? Są takie fotele specjalne. Jak się na nim nie usiądzie, to się ginie. No i już zginę. Fajnie. Nie zdąży. A nie. To jakiś wirus, bakteria. Okej, no jesteśmy. Biegniemy. Tam dalej jest jakiś pistolet. Tam dalej jest właśnie maszynownia i jakieś inne takie rzeczy, do których chcę się udać. Natomiast na razie pójdziemy sobie tutaj. Tu jest laboratorium astronomiczne i kapsuły ratunkowe. Okej. Tam dalej jest właśnie control room, że tak powiem, tych kapsuł ratunkowych. Coś się biało zrobiło. A, chyba właśnie sobie zakończyliśmy hiperskok. O. No i to jest jak zwykle zamknięte. Szkoda. O, always remember, zawsze pamiętajcie, jeżeli jesteśmy w niebezpieczeństwie, to krzyczymy, panikujemy i w ogóle uciekamy. To żelazna zasada. Przynajmniej tak napisało. Dezynfekator zombie. Dziwne. Tu jest jakiś tłaczacz gazu, że tak to nazwę. Hel. Aha. Nie wiem, co to. Tam jest jakaś fotka. Duża głowa 100%. To są efekty. Czy to jest ta tablica? Tak, to jest ta tablica. Czy mogę to polizać? Ona jest, ja ją strasznie lubię, ale nie będziemy na nią tracić czasu. Jakieś notatki notatkami. Pójdziemy sobie w tym kierunku. To jest laboratorium biologiczne. O, to są właśnie te siedzenia. I tu jest laboratorium teleportacyjne. O. A tutaj jest... O kurczę. No to ja już zginę. Nie żyję już. Tak myślałam. Zawsze tak musi być. No może to sobie teraz pójdziemy tutaj na mostek kapitański, tak to się jakoś nazywa? W sumie to nie kapitański, ale no na mostek. Informacje o silnikach, nic specjalnego. O, przycisk, a nie. Szkoda, to jest... Trzeba płacić. Szkoda, szkoda. O, a tu jest ta muzyczka i można sobie taką wybrać. Pamiętam, że było coś na tych koordynatach bardziej w tą stronę niż w tamtą.
Okej, czy uda mi się to ustawić? Ej, całkiem, że chyba mi się to uda ustawić. Okej, lecimy w takim razie dalej, bo czeka na nas to. Ustawiam. Coś właśnie tutaj tak słyszę, ale nie wiem, co to. O! Jest. Udało mi się. To jest 2, 2,5. Tak, 2 i 2,5. O nie, trzeba zapłacić. Szkoda. A miałem taką nadzieję. Tutaj są jakieś urządzenia. O! To jest ta kontrola lasergana. A ustawimy na środek, zobaczymy, co się stanie. Bo ja już tego nie pamiętam. Już to tak dawno grałem, że już tego nie pamiętam. Ojoj. Ała. Chyba coś się zepsuło. Idziemy sobie w takim razie dalej. <laughs> Tak, chyba coś się zepsuło. Mhm. Nie możesz się ruszyć. No bo jesteś zainfekowany. Właśnie ktoś umarł na moich oczach. O, się ktoś pali. Nie no, fajnie. BHP, bezpieczeństwo hamuje pracę. Nic specjalnego. Pójdziemy sobie w te... O nie. Wait, coś się... O. Fajnie, a miałem taką fajną nadzieję. Fajnie, miałem taką fajną masło maślane? Nie, chyba nie. Miałem taką nadzieję, że pójdziemy sobie tam właśnie do tej maszynowni. Pobawimy się trochę reaktorem. Ojoj. Tutaj musimy aktywować, jeżeli się nie mylę. Jedyneczka, jedyneczka, jedyneczka. Biegniemy do jedynki teraz. Co sił w nogę. Tu jest... Co tu jest? Nie wiem, ale tu jest jedynka. A tu. O. No i proszę, jakie piękne siedzenie. Tu, nie wiem, to trzeba jakoś przełączyć? Ja nigdy z tego nie... O nie, ktoś mi tutaj wpieprzył. Wpieprzył. No. Wziął i pojawił. Sobie już. Aha. A nie, teleportowało mnie. Co to jest? A to jest ta sama kapsuła, tylko że w innej rzeczywistości. Albo w innym miejscu. Fajnie wygląda. Jakieś przyciski. Nic specjalnego. To jest klapa. Jej nie można ruszyć. Wow. Ciekaw jestem, co się stanie. Do tej części nigdy jeszcze nie doszedłem. Ta część to jeszcze nigdy nie została przeze mnie odwiedzona. To muszę stwierdzić.
A, możemy stukać to tylko. Nie wydostaniemy się stąd nigdy. O, ja wiem, jaki jest fajny sposób na wydostanie się stąd. Wybijmy okno. Tak, to będzie dobry pomysł. Ech, no cóż. O, no zaczęła się w końcu jakaś akcja. Akurat jak miałem wyjść. Jakby się wtedy za szybko odcinek skończył. Co? Na czacie, co? Co? Jak uciekniemy? No nie wiem, jak uciekniemy. Jakoś na pewno. Ojoj. Jesteśmy gotowani. Nie ugotowani, tylko gotowani. No, wygląda, że się spotykamy znowu. Naprawdę próbowaliście uciec śmierci? Uciec mi? Dobrze, pomyślcie ponownie, bo jestem tutaj. Chodźmy do mojego świata, mojej rzeczywistości. Możemy? Mam tam więcej mocy niż w tym pięknym wszechświecie. Ojoj. No to nie usiądę. Czy to jest tak, to jest nasza kapsuła. Otwieramy. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. No to jest księżyc? Radyjko. To jest księżyc, no. Kamienie. Welcome to Limbo. To chyba jednak nie księżyc. Witaj. Witajcie dokładniej. Jestem tutaj ponownie. Zagrajmy, możemy? Albo lepiej powiem, będę oglądał, jak wy uciekacie przed śmiercią. Ej, to jest przerażające. To się zaczyna robić straszne. O, wiem. Co jeżeli zrzucę was do gorącej lawy? Miejcie zabawę. A dokładnie to miłej zabawy. Dostałem badge'a. I chyba właśnie zginąłem. No cóż, to w takim razie koniec naszej gry. Do zobaczenia i cześć!